Siema, witam was w grze o nazwie GTA San Andreas Definitive Edition. No przepraszam, mi się nie chciało takich początkowych rzeczy nagrywać, no bo tu każdy zna no, te takie pierwsze początkowe rzeczy, nie? Do tego jak cię chyba wywalą z miasta maksymalnie, ktoś zna. Ale teraz ja muszę przechodzić parę wyścigów. To Kyler Johnson. Przepraszam was, że tego nie nagrywałem, no ale postaram się kiedyś to nagrać, tak? Siema. Wiem o wszystkim. Jotaro, czy jak on tam miał? Jo, Jotaro miał. No Jeffetto, czy coś takiego. Gdzie to? Ja być Katana Boss. Ach, to siostra i mój ojciec w tle. To jest wszystko nawet w tej grze. Wikadabala. Bam! Bam go po ryju. Wikadabala. Damy tutaj 8. 8 plus. No to pewnie powiedzieć, co ja taki młody, że w takie coś gram. Nie młody, tylko po prostu ja w to gram, bo gram. To nie jest gra za bardzo 18 plus chyba. No tylko strzelanie tutaj jest. Co innego. Teraz będę Władysław Shop. Ding, ding. W ogóle gdzie policja? Aha. Dobra, policja jest super w tej grze. Tak jak i mój CJ. Długonogi. By się ktoś pytał o mój pierwszy wygląd CJ'a, to nie pokażę. Crossowe ryzyko. Pam, pam. To są dwa te same miejsca. W podobnym miejscu zaczynasz. Crossowe ryzyko. Ding, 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 ding. Bam, sztyl. Bum, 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 bum. Wiecie co ja na ten twój powrót pojazdu? Teraz mój powrót na pojazd.
Ciach, 5 sekund, żeby wrócił na pojazd. Myślę, że tak jeden turniej co jakiś czas będę tak wstawiać, bo ja nie mam dużo tego miejsca, bo... Goła baba tu jest? O, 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 o. Czyli że i tak umie to ich, o, kolejna. Że i tak ciepło. Jak to tutaj jechać? Dobra, jadę na oślep. O kurde. Myślałem, że tam będzie trzeba przez wodę przeskoczyć. Jeszcze ta baba mnie dogania. One shot. Bam! Mówiłem, że nie mam najlepszych ustawień. W mieście nie laguje, ale tutaj, no tutaj tak. Roślinność. Tymczasem kiedyś jeden krzaczek na kilometr. Zero karosów. Playbacka. Ale playback! A nie mam chyba Need for Speeda żadnego takiego. Wiecie, jakby mam. Pobieram coś tam takiego jak Gran Turismo i DFS. Pobieram głównie pod gry. Ale wiecie, pamiętajmy. Szczególnie to Gran Turismo to jest tak zrobione, że z internetu macie się głównie ściągać. Jakie to są głupki. Już tych ludzi to jeden wezwał, nie? No dobra tam, ale tutaj to może powiedzmy, że tego tam słowa nie było. Nikt tego słowa nie był, które tam było, nikt. A tutaj jakaś fura jest za fejta. Uła! Ua!
Jeszcze tak by powinno szorować. Four, four, one, dwa, big bang, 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 bang. Big bang, big bang, big bang, big bang, big bang, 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 big bang, big bang, big bang, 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 big bang, big bang, big bang, big bang, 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 big bang, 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 big bang, big bang, big bang. Chwila! Bang, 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 bang. Bang! Kolejny turniej niech będzie jutro. Bang. Ten już trochę trwał.